Obecna sytuacja na świecie związana z pandemią zmusza nas do zmiany naszego stylu życia. Niektórym osobom jednak kompletnie odbija i zaczynają wpadać na zupełnie zwariowane pomysły. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam kilka dość dziwnych i zarazem prawdziwych historii, które wydarzyły się niedawno. Zapraszam do oglądania. Ojciec tak żenująco ostrzegł syna, żeby ten nie mógł wyjść z domu. Wraz z rozwojem pandemii w wielu krajach zostały wprowadzone ograniczenia. Niektórzy nie mogą wychodzić z domu. Jednak jeden młody Filipińczyk bardzo nalegał na to, aby wyjść i spotkać się ze znajomymi. Jego ojciec mu tego surowo zakazał. Jednak w obawie przed tym, że syn tak czy siak gdzieś się wymknie, postanowił zrobić coś niespodziewanego. Tata wziął golarkę i kilkoma pociągnięciami zrobił synowi taką fryzurę. Jak możecie się domyślać, dzieciakowi raczej się to nie spodobało. Teraz już musi zostać w domu, bo wstydzi się z niego wyjść. Czego to rodzice nie zrobią, gdy martwią się o swoje pociechy. Bandyta używał majtek jako maski podczas napadu. Kiedy policja dostała wezwanie do interwencji w sprawie napadu z bronią w ręku, mocno się zdziwiła, słysząc opis sprawcy. Podejrzany został opisany jako biały mężczyzna około dwudziestki średniego wzrostu z szarą tkaniną na głowie z otworami na oczy. Jak się jednak okazało, zamiast maski czy kominiarki nosił on zwykłe majtki. Zaniepokojeni obywatele Missouri z łatwością jednak potrafili zidentyfikować mężczyznę jako Seana McCormacka. Ten został aresztowany kilka dni później. Ciekawe, czy będą się z niego nabijać w więzieniu. Mężczyzna roznosił telewizory i zostawiał je przed domami. We wrześniu 2019 roku mieszkańcy dzielnicy Virginia obudzili się, widząc niecodzienny prezent pozostawiony pod ich drzwiami. Na zewnątrz prawie każdego domu na ulicy Ster leżały kineskopowe telewizory. Nagrania z monitoringu pokazały, że osoba, która za tym stała, nosiła dość niecodzienne nakrycie głowy. Ten tajemniczy człowiek spędził całą noc, zostawiając dziesiątki starych telewizorów i do dziś nikt nie wie, po co to zrobił. W dodatku nie został on jeszcze złapany. Policja chce go oskarżyć o liczne wtargnięcia na posesję oraz o zaśmiecanie środowiska technologicznymi odpadami. Egzotyczny ptak okazuje się być brudną mewą. W lipcu 2019 roku jaskrawo-pomarańczowy, egzotycznie wyglądający ptak został przywieziony do szpitala dla dzikich zwierząt po tym, jak znaleziono go na poboczu autostrady w Anglii.
Personel był mocno zdumiony i nie potrafił wyjaśnić, w jaki sposób to dziwne zwierzę się tam znalazło. W dodatku nikt nie wiedział, co to za rasa. Cóż, przynajmniej dopóki go nie umyli. Jak się okazało, była to zwykła mewa, która była bardzo brudna. To, czym była pokryta, było prawdopodobnie przyprawą curry. W jakiś sposób ptak musiał się nią zabarwić. Kto wie, może wleciał w jakąś potrawę. Co ciekawe, był on tak upaprany, że nie mógł nawet latać. Po kąpieli jednak udało mu się swobodnie odlecieć i dalej szukać jakichś wyszukanych dań, w które można wlecieć. Sportowiec oszukał kwarantannę i przebiegł maraton na podwórku. Dla niektórych osób w dobie pandemii praca może być bardzo trudna. Jednak dla Jamesa Campbella, który rzuca oszczepem, przejście na treningi domowe nie było wielkim problemem. W rzeczywistości James przyzwyczaił się do ćwiczeń na swoim niewielkim podwórku i postanowił spróbować czegoś szalonego. Wrzucił na Twittera post, w którym powiedział, że jeżeli dostanie on 10 tysięcy retweetów, to przebiegnie maraton w swoim ogródku. Jak się pewnie domyślacie, jego życzenie bardzo szybko się spełniło. James ubrał buty sportowe i zrobił ponad 7000 okrążeń w ciągu 6 godzin. W ten sposób przebiegł 42 km. Podarte koszulki używane jako papier toaletowy. Z pewnością pamiętacie, jak i w naszym kraju wprowadzono lockdown. Wówczas wielu ludzi zaczęło masowo wykupywać papier toaletowy czy makarony. Był to spory problem dla kogoś, kto po prostu chciał kupić papier, a w sklepach go nie było. W jednym z kalifornijskich miast odkryto wtedy dość nieprzyjemny incydent. Ludzie zamiast papieru zaczęli używać poszarpanych koszulek i wrzucali je do toalety. Przez takie zachowanie pojawiły się ogromne zatory w ściekach i służby porządkowe musiały je usuwać. Stworzono wówczas specjalną kampanię mającą uświadomić ludziom, że podartych koszulek nie powinno się spuszczać w toalecie, ponieważ nie są do tego przeznaczone. Mężczyzna z Florydy zaparkował swój smart samochód w kuchni. Kiedy w 2019 roku we Florydę uderzył huragan Dorian, pewien mężczyzna zaczął się niepokoić, że jego mały samochód typu smart może zostać uszkodzony lub nawet poleci gdzieś z wiatrem. Postanowił więc wjechać nim do swojej kuchni i tam zaparkować. Jedynym minusem, poza tym, że zajmował większość pokoju, było to, że jego psy za bardzo nie wiedziały, co się dzieje. Samochód w domu? Jak to? Kto wie, może ten mężczyzna rozpocznie jakiś trend i więcej ludzi będzie parkować swoje auta w domach.
Stalker znalazł swoją idolkę po zbadaniu odbicia w jej oczach. Posiadanie własnego stalkera jest przerażające, ale ten prześladowca pewnej japońskiej gwiazdy pop okazał się niepokojąco pomysłowy w swoich szalonych próbach wyśledzenia idolki. Analizując szczegóły w odbiciach oczu piosenkarki na jej zdjęciach, które opublikowała w internecie, był w stanie wskazać stację kolejową, którą dziewczyna często odwiedzała. Dzięki temu dowiedział się, gdzie jest jej mieszkanie. Niestety skończyło się to tym, że włamał się do niej i ją zaatakował. Na szczęście piosenkarce nic się nie stało, a stalker został aresztowany. Trzeba jednak przyznać, że jego fanatyzm przeszedł na jakiś wyższy poziom, nie sądzicie? Wróżka trafia do więzienia za rzucenie klątwy. Na świecie istnieje wielu parapsychologów, którzy są zwyczajnymi oszustami. Wielu z nich zarabia pieniądze na zdesperowanych ludziach, którzy oddaliby wszystko, by ponownie porozmawiać z ukochaną osobą, której już z nami nie ma. Niektóre przypadki są jednak znacznie gorsze. Pewna kobieta z Florydy przekonała bogatą kobietę z Teksasu, że jej rodzina została przeklęta. Zaoferowała usługę zniesienia klątwy, która nie była tania. Na każdej sesji medium zaczęło wyłudzać kolejne pieniądze od naiwnej ofiary. Kobieta twierdziła, że pieniądze, które dostawała, były wydawane na kryształy i świece niezbędne do przeprowadzania rytuałów zdejmowania klątwy. W sumie wyłudziła od rodziny 1,5 miliona dolarów. Zdesperowani klienci nie mieli pojęcia, że są ofiarami manipulacji. Jednak oszustwa wróżki zostały wykryte przez policję, a kobieta została skazana na 3 lata więzienia. Jak się okazało, tą nieszczęśliwą klątwą była ona sama. Rodzice chcieli dać dziecku na imię Lucyfer, jednak urząd się na to nie zgodził. Kiedy Dan i Mandy Sheldon z Derbyshire w Anglii przywitali swojego nowonarodzonego syna w lipcu 2020 roku, wpadli na dość szalony pomysł na jego imię. Jednak nie spodziewali się, że napotkają tak wiele problemów w urzędzie, jak i również wzniecą protesty ze strony opinii publicznej. Para była zbulwersowana, że ich pomysł na imię został odrzucony. Wszystko dlatego, że zdecydowali się nazwać swojego nowonarodzonego syna Lucyfer. Twierdzili, że inspiracją było dla nich oryginalne greckie pochodzenie tego słowa, co oznacza niosący światło. Raczej nie przejmowali się tym, że wielu osobom kojarzy się to z diabłem. Pomimo sprzeciwu ze strony grup religijnych, para nie dała za wygraną i finalnie zarejestrowali Lucyfera w urzędzie. Miejmy nadzieję, że mały Lucek wyrośnie na kogoś dobrego.
Kobieta zamieniła spinkę na minivana. Istnieją ludzie na świecie, których umiejętności handlowe są tak dobre, że prawdopodobnie mogliby przekonać Was, abyście sprzedali im swój telefon za paczkę zapałek. Demi Skipper nie jest aż tak dobra, ale niewątpliwie ma smykałkę do interesów. W lipcu 2020 roku postanowiła, że będzie wymieniać się z całkowicie obcymi ludźmi za coraz to bardziej wartościowe przedmioty. Zaczęła od zwykłej spinki do włosów. Kroczek po kroczku zaczęła wymieniać się z innymi. Najpierw wymieniła spinkę na kolczyki, a te na komplet okularów, które z kolei został wymieniony na odkurzacz. W końcu zdobyła iPhone'a 11 Pro Max, którego wymieniła na furgonetkę. Co prawda ten minivan nie był do końca sprawny, ale finalnie Demi go naprawiła i szykuje się do kolejnej wymiany. Jej celem jest ostateczna transakcja, w której wymieni jakąś rzecz na dom. Od spinki do mieszkania. To się nazywa dobry deal. Na tym kończymy ten odcinek. Która z tych historii zdziwiła Was najbardziej? Dajcie nam znać o tym w komentarzach. To wszystko na dziś i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!